Ohajo! Chciałabym Was zaprosić na zrekonstruktowaną brzoskwinkę, także zaczynajmy!
Brzoskwinka.
Brzoskwinka teraz będzie miała tylko 4 punkty, także zacznijmy sobie. Więc pierwszy punkt. Animku tygodnia. Anime tygodnia, które polecam, jest to Weathering With You. Opowiada o chłopcu, który uciekł z domu i o dziewczynie kontrolującej pogodę. Bardzo fajny animku, jest to film wyprodukowany przez tych samych twórców, którzy wyprodukowali Kimi no Na wa. Jest naprawdę bardzo ładnie dopracowany, bardzo ładny wizualnie. Polecam, polecam, można sobie obczaić. Bardzo fajne. Punkt drugi, moi drodzy. Punktem drugim jest postać tygodnia. Jako tygodniową postać wybrałam Roka Lee z Naruto, <laughs> ponieważ <laughs> sobie oglądałam wczoraj te animku i widziałam jego walkę, kiedy przez przypadek napił się sake i walczył z takim typkiem. Boże, jakie to było piękne. Punkt trzeci, moi drodzy. Jest to muzyczka tygodnia. Tak. Ogólnie mam ostatnią fazę na Melanie Martinez, więc piosenka będzie od niej. Piosenką tygodnia jest Mr. Potato Head. My Perfect English. Boże. Tak. Ta muzyczka brzmi tak.
If you weren't born with it, you can buy a couple ornaments. Just be sure to read the warning, kids, 'cause pretty soon you'll be bored of it. Ha ha.
No i punktem czwartym jest wyzwanko. Bardzo śmieszne, dostałam wyzwanko, aby zadzwonić do mojej przyjaciółki. Witajcie, zapraszam Was na wyzwanko. Sorki za mój głos, ale nagrywam to kolejnego dnia, ja właśnie wstałam, <laughs> więc no. Tak. Okej.
No co tam?
Demix, nie uwierzysz, co się stało.
Co się stało?
Mam schabowe, musisz przyjść!
Schabowy masz?
Tak.
Już lecę do ciebie, tak. Jak kupisz mi bilet, to ten, przyjadę.
Jej. <laughs> Walić, że ja tam nie jem mięso od 2 lat, co nie? <laughs>
<laughs> Bez kitu. Ale możesz mi oddać.
O, dobra, dobra. To ten, to przyjeżdżaj, w sensie...
Ja zjem.
<laughs>
Tak, już wsiadam.
Dobra, czekam na ciebie ze schabowymi.
Tak.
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 No.
Tak.
<laughs> To tyle. Chcesz pozdrowić moich widzów?
O tak, pozdrawiam.
Demeter was pozdrawia. <laughs>
Tak. To ja lecę, bo zaraz się zbieram i muszę wychodzić.
No. Dobra, to pa, pa.
Pa, pa.
Także wyzwanko zrobione. Pozdrawiam wszystkich. <laughs> Miłego dzionka życzę. Mam nadzieję, że ta brzoskwinka wam się podobała. <laughs> Jest właśnie trochę krótsza. Mam nadzieję, że lepiej będzie się oglądać, bo tamto już mnie zaczęło powoli nudzić. Także no. Buziaczki, kocham was. Matane!